Jest późna pora, ja sobie tak pracuję tutaj. Następna wiadomość. Dzień dobry Pani Gasiu, tak szybko napiszę po raz kolejny o słowach, które słyszałam od Pani z czytania kart i runek. Pytanie dotyczące stanu zdrowia teściowej. No właśnie. Bardzo, bardzo łatwo jest odczytać energię zdrowia, aurę ze zdjęcia. Dlaczego? Dlatego, że w zdjęciu jest energia. W zdjęciu jest energia i my czytamy tą energię w takim sensie, że mm, odbywa się coś takiego, taki, ja to nazywam taki skan energetyczny i w momencie, kiedy jest jakieś, w którym miejscu jest zaburzenie, y, ja go czuję. Ja go czuję i po prostu wskazuję to miejsce, w którym jest zaburzenie energetyczne. Też na podstawie zdjęcia my możemy określić witalność osoby, jaką ma witalność. Do tego może służyć wahadło i specjalne mam też tarczę, kiedyś Wam przyniosę tutaj. Pytanie dotyczące stanu zdrowia zgadza się choroba kręgosłupa, kości, osteoporoza, bardzo silna i ból prawego biodra, czeka ją endoproteza. To od razu konkretnie i wyraziście Pani widziała. Dalej mój pięcioletni synuś, zgadza się, badanie endoskopii gardła odbyło się spokojnie i lekarz, tak jak Pani mówiła, postawił taką samą diagnozę. No ja nie jestem lekarzem, proszę nie mylić mnie z lekarzami, tylko ja po prostu widzę po energii. E, <laughs> e, krtań czysta bez wady. Pani słowa coś, co w dole gardła, raczej migdałek. Faktycznie trzeci migdał powiększony w osiemdziesięciu, mamy leki i wkrótce będziemy wyznaczać datę operacji. Mój stan zdrowia w Pani słowach zgadza się co do tygodnia. Data powiedziana przez Panią, odbieram wyniki krwi. No, czasami potrafił określić datę, to w zależności od dnia i też od, od klienta. Są osoby, które łatwo się czyta i są osoby, które trudno się czyta e, przede wszystkim. Odbieram wyniki krwi. Tak jak Pani mówiła, wyjście z choroby, pokonanie e, choroby. Dziękuję za pomoc i wsparcie. Serdecznie pozdrawiam. Zapraszam Was serdecznie na analizę zdrowia. Jak wiecie, ja mieszkam <laughs> w Szkocji, w Wielkiej Brytanii, gdzie służba zdrowia raczej mm, rzadko można trafić na dobrych lekarzy. Ja sama robię wszystkie badania w Polsce i mam swoich ulubionych lekarzy w Polsce. Chociaż ja nie, nie choruję, <laughs> ale zapraszam Was serdecznie. Wystarczy do takiej analizy zdrowia zdjęcie, najlepiej aktualne. I wtedy też Wam opowiem o kolorach aury, bardzo przyjemnie. Też tutaj właśnie. Zapraszam serdecznie.